Za chwilę. Mama ma bar.
Hej, tu Panda!
Rysujemy słowanki.
Dziś narysujemy tygrysa. Bardzo pomocny będzie mój piórnik kształtów.
Tygrys!
Zaczynamy.
Czarek, brałeś nożyczki?
Żeby narysować tygrysa, weźmiemy łuk. Zaczniemy od górnej części głowy, a dokładnie mówiąc od narysowania pierwszego ucha.
Co to za zwierzę? To kot, tak!
Dalej powstanie głowa i drugie ucho.
To specjalny kot. Tygrys.
Teraz narysujemy boki głowy. Po lewej stronie.
Tak jak moja.
Bardzo dobrze. I po prawej stronie. Obie części połączymy łukiem na dole. Czas, żeby powstały miejsca na oczy i nos. Postaram się to zrobić, nie odrywając ręki od kartki. Jak widać, praca nad częściami głowy jest bardzo pracochłonna. Nos jest dość duży, co sądzicie? Teraz rysujemy oko z lewej strony i drugie oko z prawej strony. Jaki teraz tygrys ma gniewny wyraz pyska. Można się przestraszyć. Umieścimy kropki po środku każdego oka.
Naprawdę chcę mieć Flipazu na Wigilię też, ze tukanem i brudaskiem.
Za pomocą łuków powstaną bardzo bujne brwi. Są wręcz puchate i wyglądają, jakby były zrobione z waty.
Musi być grzeczny?
I jeszcze brew nad prawym okiem.
Na Flipazu z kapelusz, z tukanem i brudaska?
Dalej kończymy rysować pyszczek. Zobaczcie, chyba lekko się tygrys do nas uśmiecha.
Jest bardzo dużo dzieci.
<laughs> To i tak
Mikołaj ma.
I 7
świetnie.
Naprawdę nie
reniferów?
Przyszedł czas, żeby tygrysowi narysować pasy.
może każdy po 5 zabawek dostawać.
Tylko 4.
Tak wygląda jego siebie.
Tylko jedną!
Zacznijmy od tych po lewej stronie.
Zawsze jedno?
Dobrze.
No.
Na przykład z kapelusz, z tukan i brudasek?
I z drugiej strony na górze. I jeszcze jeden
No.
I Flipazu?
na dole.
No.
I kilka małych pasów na uszach. Będziesz bardzo ładny, tygrysku.
Okej.
<laughs> Na koniec sięgniemy po linie proste. Umieścimy je na dole. To będzie jego broda. Nasz tygrys ma już kilka dobrych lat. To nie jest młody osobnik. Koniec. Tygrys narysowany.
Tygrys.
Wyglądasz dość groźnie, ale może się z nami pobawisz? Nie reaguje. Może tygrysy na waszych rysunkach będą bardziej chciały współpracować.
Almost.
<laughs> Narysujcie swoje prace, pokolorujcie je i pochwalcie się nimi.
The reindeer
Wyślijcie je do nas na www.forfunkids.pl, a my pokażemy je na ekranie telewizora.
menus. Małpa i banany. Święte pieniądze, bananowa piosenka.
Lubię jeść, jeść, jeść. Lubię jeść banany, banany, nany, banany, nany, nany, nany.
Zila.
Lubię jeść.
Kiesiego Tygrys!
Kocham banany, banany.